Czytanie z Księgi Wyjścia. Gdy Mojżesz przebywał na górze Synaj, Bóg rzekł do niego: Zstąp na dół, bo sprzeniewierzył się lud twój, który wyprowadziłeś z ziemi egipskiej. Bardzo szybko odwrócili się od drogi, którą im nakazałem, i, od, i utworzyli sobie posąg cielca ulany z metalu i oddali mu pokłon i złożyli mu ofiary, mówiąc: Izraelu, oto twój Bóg, który cię wyprowadził z ziemi egipskiej. I jeszcze powiedział Pan do Mojżesza: Widzę, że lud ten jest ludem o twardym karku. Zostaw mnie przeto w spokoju, aby rozpalił się gniew mój na nich. Chcę ich wyniszczyć, a ciebie uczynić wielkim ludem. Mojżesz jednak zaczął usilnie błagać Pana, Boga swego, mówiąc: Dlaczego, Panie, płonie gniew Twój przeciw ludowi Twemu, który wyprowadziłeś z ziemi egipskiej wielką mocą i silną ręką? Wspomnij na Abrahama, Izaaka i Izraela, Twoje sługi, który, którym przysiągłeś na samego siebie, mówiąc o nich: Uczynię potomstwo wasze tak liczne jak gwiazdy niebieskie i całą ziemię, o której mówiłem, dam wam, dam waszym potomkom i posiądą ją na wieki. Wówczas to Pan zaniechał zła, jakie zamierzał zesłać na swój lud. Oto Słowo Boże.
Wstanę i wrócę do mojego Ojca. Wstanę i wrócę do mojego Ojca. Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej, w ogromie swej litości zgładź moją nieprawość. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Wstanę i wrócę do mojego Ojca. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza, nie odbieraj mi świętego ducha swego. Wstanę i wrócę do mojego Ojca.
Panie, otwórz wargi moje, a usta moje będą głosić Twoją chwałę. Boże, moją ofiarą jest duch skruszony, pokornym i skruszonym sercem Ty, Boże, nie gardzisz. Wstanę i wrócę do mojego Ojca.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza. Dzięki składam temu, który mnie przyoblekł mocą, Chrystusowi Jezusowi, naszemu Panu, że uznał mnie za godnego wiary, skoro przeznaczył do posługi mnie, ongiś bluźniercę, prześladowcę i oszczercę. Dostąpiłem jednak miłosierdzia, ponieważ działałem z nieświadomości w niewierze. A nad miarę obfitą okazała się łaska naszego Pana wraz z wiarą i miłością, która jest w Chrystusie Jezusie. Nauka ta, zasługująca na wiarę i godna całkowitego uznania, że Chrystus Jezus przyszedł na świat zbawić grzeszników spośród tych, których ja jestem pierwszy. Lecz dostąpiłem miłosierdzia po to, by we mnie pierwszym Jezus Chrystus pokazał całą wielkoduszność jako przykład dla tych, którzy w Niego wierzyć będą dla życia wiecznego. A Królowi wieków nieśmiertelnemu, niewidzialnemu, Bogu samemu cześć i chwała na wieki wieków. Amen. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. W Chrystusie Bóg pojednał świat ze sobą, nam zaś przekazał słowo jednania. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Zbliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to, na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część majątku, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swój majątek, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód i w owej krainie, i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu z głodu ginę. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem Ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z najemników. Wybrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec, wzruszył się głęboko, wybiegł mu naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem Ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Lecz ojciec rzekł do swoich sług: Przynieście szybko najlepszą suknię, ubierzcie go, dajcie mu też pierścień na rękę, sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone ciele i zabijcie, będziemy ucztować i bawić się, ponieważ ten mój syn był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się bawić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to znaczy. Ten mu rzekł: twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone ciele, ponieważ odzyskał go zdrowego.
Na to rozgniewał się, nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu. Lecz on mu odpowiedział: oto ja tyle lat ci służę i nigdy nie przekroczyłem twojego rozkazu. Ale mnie nie dałeś nigdy koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utoczone ciele. Lecz on mu odpowiedział: moje dziecko, ty zawsze jesteś przy mnie i wszystko moje do ciebie należy. A trzeba się weselić i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Umiłowani w Chrystusie siostry i bracia, słuchacze Słowa Bożego, chyba każdy z nas bardzo dobrze zna ten fragment Ewangelii, przed chwilą usłyszany z Ewangelii Świętego Łukasza, mówiący o synu marnotrawnym. Inaczej niektórzy mówią, że jest to Ewangelia o miłosiernym Ojcu. Ale czy tak po raz kolejny wsłuchiwałeś się, wsłuchiwałeś się słowa Jezusa Chrystusa z tej dzisiejszej Ewangelii? Czy nie dotknęło to Ciebie w Twoim życiu? Czy czasami tak w naszym życiu, w moim, Twoim, nie roztrwaniamy tego majątku, a potem dobrze, że przychodzimy do sakramentu pojednania i wyznajemy: Ojcze, zgrzeszyłem. Pan Jezus, aby bardziej trafić do słuchaczy, wiemy, że bardzo często posługiwał się przykładami z życia wziętymi, bo to najlepiej trafia do człowieka. Miłosierny ojciec opowiedzianej przez Chrystusa przypowieści bardzo kochał swoje dzieci. Jak każdy rodzic, każda matka, każdy ojciec kocha swoje dzieci. I na pewno tak przypuszczamy, a wy najlepiej wiecie jako rodzice, bardzo mocno boli serce matki ojca, Wtedy, kiedy jego dziecko, tak jak przed chwilą usłyszanej Ewangelii, poprosi o należną mu część i oznajmia, że opuszcza dom. Ale tak jak wsłuchiwaliśmy się w Ewangelię, ojciec nie prowadzi z nim, z nim rozmowy, nie zachęca go, nie zmusza go. Mógłby wstrzymać, poprosić, zostań, zastanów się. Może to jest pochopna decyzja, którą podejmujesz, żebyś czasami nie żałował. Nie prosi, aby tego czynił. O jednak bez żadnego słowa sprzeciwu. To dziwne. Ale na pewno z rozdartym, zranionym sercem wypełnia prośbę swojego syna. I domniemywamy, przypuszczamy, że to serce ojca bardzo cierpiało. Bo tak jak dalej wsłuchujemy się w słowa Ewangelii, wychodził i czekał. To nie było mu obojętne, że chym syn gdzieś tam pojechał. A może go znał, że bardzo szybko roztrwoni ten swój majątek. Bardzo szybko puści te pieniądze w obieg. Niedługo potem najmłodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony. Popatrzcie, drogi bracia, droga siostro, patrząc każdy z nas na to swoje życie, na moje, na twoje. Można by powiedzieć, pokusa fałszywej wolności, bo ja jestem teraz wolny. Pycha i egoizm było przyczyną jego odejścia z ojcowskiego domu, bo myślał o samym sobie. Nie myślał o ojcu, nie myślał o bracie, nie myślał o tym, że trzeba pracować, ale myślał o sobie, żeby mi było jak najlepiej. Nie myślał o przyszłości. Odszedł, bo chciał być wolny. Któż z nas nie chce być wolny? Każdy z nas chce być wolny. Nie chcemy być niewolnikami kogoś. Chciał robić to, co się jemu podoba i to, co jest dla niego jego przyjemne. Popatrzmy na dzisiejszą młodzież, czy znowu tak nie jest? To, co mi jest wygodne, to, co mnie mniej kosztuje. Zawsze powtarzam, że łatwo jest brać z koperty pieniądze. Potem się te pieniądze, jak się bierze, to potem się te pieniądze upłyniają. Potem patrzymy, a tam już jeden banknot jest. I co dalej? Jak się nie pracuje? W domu ojca miał wszystko pod dostatkiem. Miał wszystko. Służbę, był panem, był szanowanym.
Tu głodnym nędzarzem, jak przed chwilą słyszeliśmy, pasącym świnie. Popatrzmy, jak bardzo nisko upadł przez swoją decyzję, przez swój wybór. A może wtedy miałby mógł mieć pretensje: ojcze, dlaczego mnie nie zachęcałeś? To jest po fakcie. Bracia i siostry, przed chwilą usłyszany fragment Ewangelii, postać syna marnotrawnego, to obraz każdego z nas. To obraz mój, twój. Tak jak powiedziałem na początku, każdy z nas czasami roztrwania ten swój majątek życia duchowego. Wszyscy bez wyjątku jesteśmy grzesznikami. W mniejszym czy większym tego słowa znaczeniu gdzieś tam się pogubimy w naszym życiu. Czy w kapłaństwie, w małżeństwie, w życiu zakonnym. Bo jesteśmy ludźmi, ja zawsze powtarzam, póki bije nasze serce, zawsze jesteśmy narażeni na takie, na takie, takie odejścia. Bo nikt nie jest idealnym, nikt nie jest doskonałym, nikt nie jest świętym. Poprzez nasze grzechy wielokrotnie odchodzimy, odchodzimy z domu Ojca. Po to, po to, aby zakosztować tej fałszywej wolności. Czyż czasami po tych naszych odejściach nie czujesz się głupio, mówiąc tak dzisiejszym językiem, skacowany moralnie? Bo ja tak. I nie czekam, potem idę do sakramentu pojednania, aby znowu się oczyścić, znowu powrócić, bo On na mnie czeka. Tak jak w dzisiejszej Ewangelii, On chce mi przebaczyć, On chce mnie przytulić, abym czuł bicie Jego serca. Drogi bracia, siostry, niejednokrotnie czcimy Boga tylko ustami, a nasze serce daleko jest od Niego. Czyż tak nie jest? Popatrzmy choćby nawet na frekwencję, na uczestnictwo. Ja nie mówię o naszej parafii, ale my to widzimy, przecież spotykamy się z różnymi ludźmi z różnych miejscowości, tam gdzie pracujecie. Słyszymy, dyskutujecie, że w naszym kościele jest mało ludzi, a w naszym kościele jest więcej ludzi. To jest budujące, a to jest dołujące. Umiemy o Bogu pięknie, a nawet bardzo inteligentnie mówić, ale nasze serca nie są z Nim złączone. Bo miej serce i patrzaj w serce, w serce swoje, w serce drugiego człowieka, ale przede wszystkim swoje serce. Czy ono jest przepełnione miłością, czy ono jest przepełnione pokojem, czy też jest przepełnioną nienawiścią i niepokojem, które oddala nas na te bezdroża, na te drogi pokręcone w naszym życiu. Tak w kapłaństwie, jak i w życiu małżeńskim, w życiu zakonnym. Nie ulega wątpliwości.
Tak jak marnotrawny syn, gardzimy tym, co Boże. Czyż tak nie jest? Popatrzcie, drogi bracie, droga siostro, jest sakrament pojednania. W naszej parafii ja siedzę pół godziny przed mszą świętą. Codziennie, jak jest, jestem w Ligocie czy w Kadłubie, też staram się być pół godziny przed mszą świętą. Tak się nauczyłem. Tak od początku mojego kapłaństwa jest. Ja już kilka razy dawałem ten przykład. Tego powrotu, tego, tego impulsa, który dostał ktoś, aby przyjść, wyznać swoje grzechy, stanąć w tej prawdzie względem samego siebie. I ten syn marnotrawny stanął względem samego siebie w tej prawdzie. Nie tylko pomyślał, ojcze, powiem, że zgrzeszyłem przeciwko Bogu i względem ciebie, ale to uczynił. To jest ta wielkość. Bo można mieć pragnienie, można mieć myśli, bo ja pójdę, powiem, ale tylko myślę, ale tego nie czynię. Wielu jest takich. Kiedy czasami obiecują, ktoś powiedział, że obiecać to nie grzech. Przecież nie ma żadnych przeszkód, dlaczego nie korzystać z sakramentu pojednania? Dlaczego nie chcesz uregulować sakramentu małżeństwa? Przyjąć sakrament małżeństwa? Dlaczego nie chcesz? Pragniemy wolności i szczęścia, a odnajdujemy smutek i nieszczęście. Bo tak jak w pierwsi chrześcijanie mówili, smutny chrześcijanin to żaden chrześcijanin. Albo patrzmy, ile wśród nas, nawet i wśród kap- życia kapłańskiego, zakonnego, bo jeżdżę do sióstr, jestem spowiednikiem, też mam kontakt. Ile czasami tego smutku jest. Nie tylko u was, ale wśród ludzi świeckich, wśród osób konsekrowanych, kapłanów. Są nieszczęśliwi, są smutni. Bowiem nikt i nic oprócz Boga nie potrafi zaspokoić głodu naszego serca. Tak jak w tej przepięknej przypowieści Bóg zdaje się zapomnieć o naszych grzechach i niewiernościach, a tyle tych niewierności jest. Tak w kapłaństwie, po raz kolejny powtarzam, żebyście nie myśleli, że tylko mówię do osób świeckich, tak w kapłaństwie, w życiu zakonnym, jak i w małżeńskim. Dużo tej niewierności, za dużo tej niewierności względem Pana Boga. Dlaczego tyle odejść jest z kapłaństwa? Dlaczego tyle jest porzucenia życia zakonnego? Dlaczego tyle jest rozwodów? Bo nie ma niewierności względem Pana Boga. Szuka nas i czeka na nas niezmordowanie. Czeka. Nie zmusza nas. Daje nam łaskę, abyśmy z tej łaski skorzystali. Tak jak skorzystał z tej łaski syn marnotrawny.
Ale po to, aby nam przebaczyć i okazać nam swoją miłość i miłosierdzie. Popatrzcie, każdy z nas korzysta z sakramentu pojednania. Ja też. Każdy z nas. Papież też korzysta z sakramentu pojednania. Ale powiem ci, chyba też to, to odczułeś, odczułaś, kiedy korzystasz z sakramentu pojednania, jeżeli szczerze się człowiek wyspowiada, nie tai, staje w te względem samego siebie w tej prawdzie, to wychodzi inny, lżejszy. A czasami my to kapłani widzimy, czasami ci penitenci wychodzą rozryczeni ze szczęścia, bo wyzbył się czegoś, co mu przeszkadzało. W staniu w tej prawdzie względem samego siebie, względem współmałżonka czy współmałżonki i również względem samego Pana Boga. Trzeba nam myśleć, co będzie się z nami działo za dziesięć, za dwadzieścia lat. Zostawimy to wszystko, roztrwonimy ten majątek życia materialnego. A co będzie z tym życiem duchowym? Zależy to, co zrobimy dzisiaj i jak żyjemy. To jest to powiedzenie, jakie życie, taka śmierć. Popatrzmy, nie tak dawno przecież odeszła królowa Elżbieta. Można by powiedzieć, otrzymała łaskę odejścia z tego świata w gronie najbliższych. A ilu jest takich z naszych rodzin, którzy odchodzą z tego świata pojednani z Panem Bogiem, pojednani z drugim człowiekiem, ze spokojem. A są też tacy, którzy nie odeszli, nie, nie, nie skorzystali z tej łaski pojednania z Panem Bogiem i z drugim człowiekiem. I proszą o modlitwę. Czasami się nam śnią, nie lekceważmy tego. Oni proszą o modlitwę, bo coś tutaj zostawili, coś zostało nieuregulowane. Pamiętajmy, że tu na ziemi nasze, nasz czas jest ograniczony. Jeżeli nie powrócimy do domu Ojca w tym czasie, to prawdopodobnie nigdy nie powrócimy oczyszczeni i umocnieni. Popatrzmy, jak pięknie zakończył to, tą rozmowę z drugim synem ojciec. I to dotyczy każdego z nas. Moje dziecko, ty zawsze jesteś przy mnie i wszystko moje do ciebie należy. A trzeba się weselić i cieszyć z tego, że ten twój brat był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. Amen.